Jest pierwszego maja. Wymyśliliśmy sobie, że pojedziemy na majówkę ferratową. Jedziemy generalnie do Austrii. Wczoraj była Praga, a dzisiaj zatrzymaliśmy się w miejscowości Bochynę, gdzie weszliśmy na ferratę. To znaczy weszliśmy, to może za dużo powiedziane, gdyż, my, gdyż generalnie to żeśmy zeszli. Ferrata piękna, fantastyczna, przecudowna. Ale nie, absolutnie nie <laughs> polecamy jej początkującym. Mamy ręce, które płaczą, bicepsy, które płaczą. Yy, trudność polega na tym, że jest to ferrata typu trawers. Idzie się nad rzeką. Najlepiej na krótkich lążach, ponieważ długie ląże przy jakimkolwiek zawahaniu skutkują kąpielą w tej jakże pięknej rzece. Yy, ale generalnie dostarcza super emocji i jesteśmy gotowi na wyzwania kolejnych dni. Pozdrawiamy!